Cześć Wam Słowianie! Witajcie w kolejnej części odcinka o etosie szlachty. W tej części będzie mowa o rządzie. I od razu przejdźmy do analizy słowa rząd, ponieważ zauważcie, że słowo rząd zaczyna się od litery ż, co oznacza ustawianie, czyli ustawia i rząd jest związany z ustawianiem, tak? Czy to ludzi, czy to na przykład rządek w ogródku, no bo jak mamy rządek w ogródku, no to widać, że ktoś tam rządzi, czyli jest jakieś ustawienie. Jest rządek, to ktoś rządzi, a jeśli jest chaos, to wtedy jest na przykład przyroda, natura, która po prostu sama sobie porozsiewała różne rzeczy i porosło po prostu tam, gdzie rośnie. A jak jest rząd, to jest rządzący. Ale samo słowo rząd jest tak skonstruowane, że tutaj mamy to ustawianie, a tutaj kolejnym morfemem jest ąd. Ąd oznacza źródło, czyli skąd, dokąd. To są jakieś tam słowa, które sugerują jakieś po prostu źródło. Myślimy o jakimś źródle, skąd, dokąd. No i właśnie to słowo sugeruje, że ustawia źródło, czyli nie człowiek, tylko źródło. Czyli to słowo jest sugestią do tego, że nie ma rządu, tak? Czyli nie ma człowieka, który tym działa, tylko po prostu jest źródło, które ustawia. Słowo sąd ma podobnie, czyli sąd, droga źródła, czyli to też jest no, określanie po prostu, że nie ludzie są od sądzenia, tak? Tylko od tego, żeby po prostu być, pomagać sobie, działać, a to już źródło poprzez karmę, poprzez tego typu rzeczy może dawać <laughs> jakieś nagrody lub kary, jeśli tak będziemy przez to patrzeć. Ale zobaczcie, sąd i rząd ma tutaj to samo. Do tego też jest wymagana trochę mądrość. A mądrość to jest właśnie my, ądry, czyli wnętrze, źródło, częstotliwość. Jeśli mamy w swoim wnętrzu częstotliwość źródła, no to wtedy jesteśmy mądrzy. Tutaj też nie chodzi o wiedzę, tu chodzi właśnie o połączenie ze źródłem. To wtedy mamy mądrość i wtedy ten sąd i rząd ma rację bytu. Jak będą ludzie mądrzy na tej planecie, na tym globie i będą mądrzy. Wtedy zrozumieją, że normalność to moralność, tak? Czyli jak coś jest niemoralne, to jest nienormalne. Normalne jest wtedy, kiedy ma moral, czyli jest moralne. A samo moral oznacza moraly, czyli społeczeństwo twórczość wznosi. Czyli jeśli jest twórcze, czyli jeśli Jest dobrze, wznosimy po prostu, to wtedy jest moral, tak? Czyli jakaś twórczość, jest to Ra, czyli wtedy społeczeństwo Ra wznosi. A właśnie normal to poprzestawiane litery słowa moralny. I w słowie, tutaj mamy w moralu Ra i w słowie prawo też mamy Ra, czyli prawo to jest przy twórcy wy, czyli przy twórcy, bo i teraz prawo jest prawo naturalne, jest też prawo kartkowe, prawo morskie, tak, które po prostu sobie ktoś napisał, ale jak ktoś już napisał i to jest niezgodne z prawem natury, to wtedy to już nie jest prawo, tylko to jest lewo. Lewo oznacza spadanie, czyli jeśli te kodeksy wszystkie spowodują upadek społeczeństwa, upadek ludzi, to jest lewem, a nie prawem. Tak, prawe to jest wtedy, kiedy jest przy twórcy, prawe, prawa osoba prawi nam na przykład, czyli daje twórczość jakąś, ma tą moralność, wznosi, jest, jak prawo jest moralne, to wtedy jest prawem, a jeśli jest niezgodne z naturą i z elementami przyrody, no to wtedy jest lewem. I jak ktoś zakazuje przyrodę, tak jak na przykład konopie albo na przykład liście kokainy, no to wtedy już zakazuje przyrodę, no to wtedy to już nie ma nic związanego w ogóle z prawem, bo Ra, twórca, tą roślinę jednak stworzył, a ktoś ją zakazuje. I pod pretekstem wprowadzenia władza, za tym jest ład. Władza ma mieć ład za tym. I wtedy po prostu jak jest ład, to jeszcze taka władza ma rację bytu, tak? Jeśli ludzie nie są mądrzy, tak? W tym momencie jest problem, bo ludzie nie są mądrzy i właśnie wtedy władza może jakoś funkcjonować, no bo po prostu nie ma rządu i sądu ze źródła, nie ma mądrości ze źródła, tylko są jakieś lewe przepisy. No i władza to władza, a te lewe przepisy często właśnie robi pan, który chce panować. I wtedy nazywa się pan to, czyli państwo, państwo, czyli pan to, to pan, <laughs> tak, to pan. Państwo, jak przeczytamy inaczej, to jest pan syty wyo, czyli pan drogę odcina w okręgi. Tak, czyli no można w okręgi w jakiejś części podzielić tego pana po prostu, sam jeden pan tu, drugi pan tu, drugi pan tu i mamy państwa. A samo pan, bo to też jest bardzo ważne i to w etosie szlachty to jest bardzo istotne, żeby o tym wspomnieć, oznacza pan, czyli przy wzniesieniu. Inaczej możemy też przeczytać pa-an, czyli pa to jest obecność, a an wzniesiona, czyli obecność wzniesiona. I jak mówimy do kogoś pan, to możemy jeszcze też to pan, obecność nad, czyli mówimy wtedy, że ktoś jest nad nami. Proszę pana. No i Zawsze wprowadzono to w Lechii, ponieważ przyszli czarni i oni chcą, żeby do nich zwracać się na pan, tak? Czyli żeby w sklepie sklepikarka mówiła proszę pana, proszę panią, tak? Czyli wzniesione ma być. Proszę pana, może panu masaż zrobić, tak? <laughs> I wtedy po prostu jest ta obecność wzniesiona, czyli mówiąc pan, zakładamy, że my jesteśmy niżej, bo ta istota jest wzniesiona. Więc moim zdaniem to słowo całkowicie powinno wylecieć z naszego słownika, dlatego że ono po prostu właśnie sugeruje, że ktoś jest wyżej, niżej. Można zatem mówić na przykład dobrodzieju, tak? Dobrodzieju, dobrodziejko. Wtedy ludzie są szczęśliwi i już im to nie przeszkadza, że do nich się pan po prostu nie mówi, tylko dobrodzieju, dobrodzieju policjancie na przykład, tak? Dobrodzieju policjancie Mikołaju. <laughs> Jaki masz dla mnie prezent? Więc tego pana usuwamy i co do tutaj też jeszcze pana, to mamy na przykład lasy pana, tak? Lasy państwowe to są lasy pana, dlatego nie możecie wyciągać z niego drewna, bo to jest pana, <laughs> a nie wasze, nie? Według prawa <laughs> lewa. <laughs> Jeszcze jest takie ciekawe słowo odnośnie tego, co do pana, to mamy słowo wat. Jedyne polskie słowo, które zawiera literkę V. <laughs> Dlatego, że V oznacza zwycięstwo. Czyli to nie jest nawet polskie słowo, to leci za granicę, nie? Czyli V, at, V to jest zwycięża, a at to jest odcinający i wykorzystujący. No, na przykład szata, ja to już kilka razy tą szatę zakładamy, wykorzystujemy ją jakąś i później zdejmujemy, czyli zakładamy, przejmujemy i wykorzystujemy. Czyli zwycięża, odcinający i wykorzystujący. I to jest właśnie wat. Czyli ten, co to wykorzystuje i bierze, to on wygrywa. <laughs> Więc tak to wygląda z podatkami. Datki, to są datki, nie? Podatki. Ale idźmy dalej, bo tutaj jakby pokazałem taką ciemną stronę, a według tych teraz ustroje różnego rodzaju, bo są różne ustroje. Chcę pokazać jeden, który ma trzon R w swojej nazwie i on jest anarchia. To jest anarchia, czyli anarchi, czyli wznosi artystów, łącząc istoty. Łącząc istoty, artyści wzniesieni i istoty połączone. Czyli co to znaczy? Anarchia wznosi te artystyczne istoty pod warunkiem, że łączą się, czyli komunikują się, mieszają się, mają wspólne cele, wspólną wymianę energetyczną i wtedy to wznosi, i wtedy to wznosi. Tak, ponieważ mamy wolność, mamy możliwość stanowienia i jak szanujemy wolność innych istot, czyli właśnie z nimi się komunikujemy, to wtedy przy odpowiedniej mądrości może ona funkcjonować. Tak? A pan wam będzie demonizował, że o chaos i tak dalej, i tak dalej. Bo jakby w anarchii pana nie ma, no to wtedy pan zniknie, więc pan wam nigdy nie będzie mówił, że to jest prawidłowy i prawy system, tylko że muszą być mądrzy ludzie. Tak, to jest jakby Ku temu bardzo ważny, niezbędny element tak naprawdę, żeby to było mądre. Ar też jest w anarii, tak? Ari to są twórcze istoty, jak już mówiłem, więc anarchia to właśnie aria, to są tutaj twórcze istoty i wtedy anarchia ich wznosi. Tak? To jest aria. W anarchii jest wolność, czyli wolność oznacza wy o ly, w okręgu stoję. W okręgu stoję, mogę iść w każdą stronę, a w kuli mogę sobie też iść, bo to o może oznaczać jako kulę, czyli mogę lecieć we wszystkie, nie? No i to jest wolność, tak? Niewola to niewola, powolny człowiek, to jest właśnie wolny, tak? Często to po kocie widać, jak on to po prostu sobie idzie powolutku, z gracją, ze swoją godnością i po prostu nie spieszy się nigdzie. Wolny człowiek może być wolny, tak? Wolny człowiek może być wolny. No i może mieć też godność, czyli godność oznacza G od, czyli ego od. I to G oznacza w tym przypadku właśnie różnego rodzaju no, ale połączenie z ciałem, czyli G to jest to ego w mózgu i to ono odbiera wszystkie zmysły. Dotyk, smak, zimno, ciepło, wygodnie, niewygodnie, tego typu rzeczy. I ego od to wtedy, kiedy mamy te wszystkie zmysły zaspokojone i wtedy mamy godność. Jeśli wszystko jest w odpowiednim stanie, w odpowiedni sposób żyjemy, to wtedy mamy godność. A te wszystkie rzeczy to są to, czyli mamy wygodę, zgodę, ugodę, pogodę, przygodę i gody. Tak, to jest godność. Jak mamy te wszystkie elementy spełnione, czyli te wszystkie przedrostki, <laughs> to wtedy jest godność i mamy godne życie, tak? Bo jest i wygodnie, i pogodnie, <laughs> i to wszystko. Więc tym słowem skończymy ten odcinek o rządowych sprawach. Widzicie, w Arii liczy się wolność, a w Arii liczy się to, żeby było samostanowienie, żebyśmy mieli możliwość tworzenia, żebyśmy mogli możliwość kreowania i współpracy, szanowania innych ludzi, to wtedy po prostu będzie raj w kraj. To są elementy kraju. Nie ma, jak jest niewola, no to nie ma raju. Tak, nie ma raju. Wtedy nie ma raja, jara. Nie mogę tworzyć swojej przestrzeni. Więc to jest jeden z elementów tego raju. Tak mówię, wszystko proste, to też widzicie w kilku slajdach, <laughs> w kilku słowach można to wszystko przedstawić. To jest właśnie mądrość, połączenie ariów. Więc zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym porozmawiamy sobie o pracy. Już jak rozmawialiśmy o rządzie, to teraz porozmawiamy o pracy i słowach z tym związanych. Więc radości Wam życzę, mądrości i do zobaczenia w kolejnej części.